Jak s-
Mówisz, mógłbyś zabukować lot do Kartaginy?
Nie.
Prince Piotr, dziękuję za suba z Prima.
Czemu?
Nie mam pewności, czy są tam loty.
Okej. Imperator Palpatine rządził którym imperium?
Którym Mrgani?
No już pokazali.
Osmańskim, kurwa.
Ale jakim?
No nie wiem, no jakiś kurwa Imperium Jedi.
No to dobra, myślałem, że no okej, git, git, git.
No przecież pokazali go, nie?
No, kurwa, No tak.
Jakby nie pokazali, to bym pewnie powiedział, kurwa, że jakimś, wiesz.
No, galaktycznym.
Pięknie.
Imperium Zła.
Palpatine?
Tak.
Francuskim?
Nie.
Nie, no dobra.
Coś łatwiejszego? Nie kojarzysz?
Ekspedycja.
Rzymskim?
Nie, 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 nie. On mówi, że on
Nie, pier pierwszy.
Miał być kurwa dzień bez przekleństw, no i ty też wypierdalasz. To jest twoja pierwsza wiadomość.
Miał nielimitowaną moc. To było jego takie powiedzonko.
Opłaca się kupować słuchawki, które masz, zgaduję dwieście pięćdziesiąt bez interfejsu. A to ja nawet nie wiem, czy to działa. Ale to są najlepsze słuchawki, jakie miałem, bo jak tam
Ej, nie, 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 nie.